Siema, witam Was serdecznie. Jak wiecie, w Photoshopie możemy zaprojektować stronę internetową, także do dzieła. Co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj zaprojektujemy stronę internetową, strona internetowa od Apple'a. Odwzorujemy ją oczywiście, ponieważ zwykłe zaprojektowanie strony to jest bardzo dużo pracy, od testów, badań, koncepcji po dopiero makiety i projekt, także jest w tym naprawdę bardzo dużo pracy, a my po prostu postaramy się odwzorować stronę, która jest już zaprojektowana, nad którą na pewno pracuje sztab ludzi, ale pokazać Wam chcę, jak funkcje photoshopowe, graficzne można po prostu przekuć na projekt strony, na finalny design z wszystkimi elementami, który potem tylko idzie do deweloperów i strona jest gotowa. Także zacznijmy. Mamy tutaj stronę od Apple'a, ona nie jest zbytnio skomplikowana, dlatego ją wybrałem. Także zacznijmy. Photoshop, oczywiście utwórz nowy. Jaka szerokość, jakie wymiary, pytacie? Wymiary takie, żeby oczywiście było optymalnie, bo tutaj nie ma jednej odpowiedzi. Strony muszą być responsywne, więc muszą być na każdym urządzeniu, na każdym ekranie wyświetlane dobrze. Standardowa, domyślna wielkość, której najwięcej ekranów teraz używa, najwięcej ludzi, to jest szerokość 1366 pikseli na szerokość i 768 na wysokość. Potem z tego robią się tablety mobilne, no a powyżej tego jest HD, Full HD. A Full HD to po prostu są wypełnienia tych marginesów, które dostaną potem domyślnie w naszym wymiarze. Czyli 1366, 768 wysokości, oczywiście ona będzie scrollowana w dół, więc będziemy to zwiększać. 72, rozdzielczość, DPI piksele na cal, RGB, zaczynamy, utwórz. Mamy nasz obszar roboczy, to będzie pierwszy jakby ekran, pierwszy rzut taki, jak wchodzimy na stronę i widzimy, czyli na przykład to, tak? To będzie tutaj. Oczywiście to widzicie, to są te marginesy, o których mówiłem. My będziemy robić stronę mniejszą, czyli my będziemy robić stronę, już Wam pokazuję. My będziemy robić stronę około taką, tak? Czyli będą małe marginesy, ale żeby wszystko się zmieściło, żeby wszystko było na głównym planie. Zróbmy ten pasek u góry, on będzie miał, nie wiem, tak na oko mówię 40 pikseli, zobaczymy. Czyli bierzemy sobie kwadracik. Oczywiście, jeżeli nie mamy pikseli na miarce, to wystarczy, że prawym klikniemy i damy piksele. Kolor szary.
Oczywiście tutaj nie musimy też zrobić identycznie, chodzi o to, żebym Wam pokazał, jak mniej więcej działa, jaki jest system projektowania takiej strony, tak? Czyli no, po prostu pokazać, jakie są najczęściej używane funkcje do tego. Ja myślę, że nawet nie będziemy robili całej strony, bo to by za długo zajęło i byłoby powtarzalne, tylko zrobimy ten główny po prostu ekran, który jest tutaj, czyli to, co widzicie teraz na ekranach. Czyli mamy pasek, wydaje mi się, że on jest podobnego koloru, mamy logo, mamy zakładki, mamy lupkę, mamy koszyk, więc te rzeczy tutaj powinniśmy postarać się na tym pasku dać. Ten pasek, jak widzicie, on jest przylepiony, tak zwany sticky, więc to też nie zależy od nas, no bo na projekcie tego nie pokażemy, że on jest sticky, chyba że na jakiejś makiecie, ale warto mieć to po prostu z tyłu głowy, żeby te założenia cały czas były spójne. Jeżeli nie mamy tego znaczka, no to możemy sobie wpisać Apple logo, narzędzia, grafika, narzędzia, kolor przezroczysty i pobieramy. Wrzucamy i mamy logo. Musimy je zrobić białe, czyli jak wam mówiłem, normalnie tego nie zrobimy. Musimy dodać FX, nałożenie koloru biały. Przesuwamy do góry, trzymając shiftem. Zależy, czy mamy zaznaczoną oczywiście proporcję, ale jeżeli tak, to trzymamy shift i przesuwamy na ten nasz pasek. To będzie coś takiego. Oczywiście to potem możemy dostosować, więc to nie jest też, jeżeli ten top się okaże za mały, to też możemy go dodać do góry. Tutaj możemy sobie zrobić, żeby to jakby się nam odznaczało, tak? Prawym kliknąć na poza obszar roboczy i tutaj wybrać jakieś, jak widzicie, możemy, żeby nam się po prostu nie myliło, tak? Bo ten szary był bardzo podobny do tego szarego. Oczywiście tutaj już Wam nie pokazuję tego, bo jeżeli projektujemy taką stronę, ona powinna być robiona na jakimś gridzie, czyli na po prostu kolumnach, które mamy wyznaczone i wtedy mamy równe odstępy pomiędzy wszystkim. Ja tutaj zrobię to bez tego, zrobimy to ręcznie, tak żeby tylko pokazać Wam funkcje po prostu, które są przydatne do tego, a nie całe założenie strony, bo to jest temat na naprawdę całą serię. Ok, dajmy tutaj. Jeżeli klikniemy sobie Shift i strzałkę w prawo, przesunie nam się o 10 pikseli, czyli zróbmy sobie 30 pikseli od lewej krawędzi. T klikam, dodaję tekst. Tutaj, tam był pierwszy tekst mac. Ta warstwa idzie do góry. Musimy zrobić ją białą, czyli na nałożenie koloru na przykład. Białe, oczywiście. Możemy kliknąć T, zmieniamy tutaj na powiedzmy Roboto. Albo nie wiem, czy mam tą czcionkę aplowską, ona chyba się nazywa San Francisco.
Niestety, no to roboto. I zwiększamy, tak? I oczywiście widzicie tutaj, że są to niepogrubione napisy i dosyć małe, czyli dosyć małe, niepogrubione. W tym miejscu zmieniamy wagę oczywiście. Żeby nam było łatwiej, możemy sobie nawet zrobić screena tej strony. Ctrl print screen, żeby nam okno skopiowało. I widzicie, o, teraz możemy dać na tą wysokość. I możemy sobie nawet dać zamiast regular to thin. Ok, możemy też przesunąć, tak jak widzimy, tu było 30 pikseli, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Możemy odsunąć od 100, tak jak mają oni, mniej więcej, tak? Potem jest napis Mac, kolejno jest napis iPad. Może jeszcze tutaj mniej damy, może 18. Wydaje mi się, o, teraz będzie to idealnie odwzorowane. Widzicie, że jeżeli mamy prowadnicę włączone, Ctrl H wyłącza, Ctrl H włącza, to pojawiają nam się takie właśnie inteligentne przyciągania. To jest bardzo spoko. Mac, następnie iPad. Na razie nie musimy się odległościami martwić. iPhone, Watch, TV, Music i Support. Ok, teraz bardzo ciekawa i przydatna funkcja. Ostatni element umieszczamy w tym miejscu, co chcemy, pierwszy w tym, co chcemy. Z kontrolem zaznaczamy, z shiftem i z kontrolem zaznaczamy wszystkie pozycje. Widzicie, że zaznaczyły się. Teraz klikamy w tą ikonkę i widzicie, że mamy równe odstępy. Czego nam brakuje? Oczywiście tych dwóch ikonek. Ja troszeczkę zmodyfikuję, wezmę trochę inne. Material icon, wystarczy, że wpiszemy, wchodzimy na pierwszą stronę, tutaj mamy całą darmową bibliotekę ikonek, możemy napisać sobie na przykład zoom i bierzemy ikonkę Nakładamy na nią kolor. I jest. Widzicie, że nie będę szukał tej samej, po prostu one nie są dostępne, one są stworzone tylko dla nich, więc nie ma sensu, żebym teraz ją szukał. I kolejny to jest koszyk. Koszyk dodany. Oczywiście, jeżeli chcemy, kolejna ważna opcja, jeżeli chcemy przenieść efekt, to wystarczy, że przytrzymamy Alt i przeniesiemy go na inną warstwę. Widzicie, że tutaj na tej ikonce, jeżeli sobie przybliżymy, to mamy taki plusik, nie chcemy go. To jak to zrobić? Najlepiej maską. Włączam maskę, klikam B, biorę twardość na 100%, zmniejszam nawiasami kwadratowymi i ukrywam. I już nie mam. Ctrl 0 pokazuje cały obszar roboczy jakby na danym ekranie. Ok, czyli główny pasek mamy już zrobiony. Co teraz? Teraz mamy tutaj poniżej napis, ale jest to pole tekstowe, więc co tutaj zrobić? Klikamy T, ale przeciągamy, a nie klikamy. I teraz musimy sobie coś napisać. Napiszmy sobie obojętnie co, żeby nam nie znikło. Wchodzimy na stronę Apple'a, skopiujmy. Ctrl C. Teraz wystarczy, że klikniemy dwa razy w tą warstwę, Ctrl V, wyśrodkujemy. Jak to zrobić, żeby to było idealnie na środku? Wystarczy, że dociągniemy do jednej krawędzi, do drugiej, zaznaczymy całość, klikniemy środek, damy tutaj troszeczkę więcej, czyli ze 14 punktów, może tutaj nawet jeszcze trochę więcej. Widzę, że oni mają około 20. Ok, i teraz tak, zaznaczamy pierwsze, pogrubiamy, potem leci do shop, Enter, potem leci numer i potem leci koniec. Ok, widzicie, że tutaj troszeczkę jest interlinia większa. Zaznaczamy całość, jak chcemy interlinię zwiększyć i w tym miejscu troszeczkę ją zwiększamy. Ok, widzicie, że to jest naprawdę bardzo proste. To jest mniej więcej troszeczkę odsunięte, więc lecimy dalej. Co dalej? Może to usunę, żeby nam już nie przeszkadzało. Co dalej? Dalej mamy napis New, iPad Pro, Learn More i Order. No to zróbmy to.
New. Może być też w polu tekstowym. Jeżeli sobie pole tekstowe zwęzimy z altem, to nam zwęzi od obu stron. Ten new nie jest pogrubione. Jest troszeczkę mniejsze. I taki kolor pomarańczowy, tak? Możemy sobie ustalić jakiś tutaj ręczny. Coś w tym stylu, tak? Ok, i poniżej jest, możemy tutaj pisać iPad Pro, tak? Tylko z małych. I to już jest czarne, i to już jest pogrubione, i to ma już około 30, albo nawet więcej. Dajmy 50. Ok, super. I teraz Learn More. Możemy dać tutaj też. I to było niebieskie. I oczywiście w tinie albo w regularze. Chyba bardziej regular. No i oczywiście mniejsze, tak około 20 wydaje mi się. Kolejnym elementem, który widzimy na stronie, jest obrazek tego iPada oczywiście. Ok, został nam tak naprawdę tylko obrazek, jak go wrzucić. Jeżeli się da, to skopiujmy, jeżeli się nie da, to oczywiście zrobimy sobie screena. Screen był wcześniej nawet robiony, więc wystarczy, że albo zrobimy jeszcze raz Ctrl Print Screen, albo wkleimy go. I teraz przy okazji pokażę Wam, jak wyciąć, czyli zaznaczenie, albo tutaj lepiej się sprawdzi lasso wielokątne, Ctrl J i mamy oczywiście zrobione. Widzicie, że tutaj jest troszeczkę inny kolor, ciężko to zauważyć, ale tutaj jest biały, a poniżej jest szary, także można sobie też to zmienić. Jak to zrobić? Dodajemy kwadrat. Dajemy sobie leciutki, bardzo leciutki szary. O, i musimy dać go pod spód. Super. I mamy tutaj zdjęcie, powiększamy je troszeczkę. Mniej więcej tak.
Mniej więcej tak i jest ok. Jest wyśrodkowane, pokazało nam fajnie wyśrodkowane. Tutaj możemy jeszcze dodać ten mały, ale w sumie nie będziemy, bo to jest tylko tekst, wiecie, jak to zrobić. Wydaje mi się, że nie będę przedłużał. Ale jak widzicie, no, strona jest czasochłonna do robienia, ale jest bardzo satysfakcjonującą rzeczą, bardzo satysfakcjonującym projektem, także mam nadzieję, że każdy sobie spróbuje, że będzie spoko i że czegoś się nauczyliśmy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście kliknij przycisk subskrypcji, który jest na moim palcu, daj lajka i widzimy się już jutro w ostatnim odcinku Daily Photoshop Challenge. Mam dla Was konkurs, także bądźcie na bieżąco. Trzymajcie się, cześć!